Rolnicy, którzy ponieśli straty finansowe w związku z wybuchem epidemii koronawirusa, otrzymają wsparcie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Wiosną tego roku z powodu COVID dziewiętnaście w wielu krajach Unii Europejskiej wprowadzono ograniczenia i kontrole na granicach, co w konsekwencji doprowadziło do spadku popytu na produkty rolne i spadek cen. Ponadto zamknięto wiele miejsc do handlu, restauracje, bary, sklepy. Rolnicy nie mieli gdzie sprzedać swoich produktów.
Rolnicy potrzebują zawsze pieniędzy i rentowność w rolnictwie nie jest specjalnie duża. Natomiast ja chcę pomóc przede wszystkim tym gospodarstwom, tym sektorom rolnym, które w sposób największy, najbardziej ucierpiały z powodu koronawirusa. Są głównie te sektory, które są związane z eksportem, bo w pierwszych miesiącach eksport bardzo zmalał. Dlatego zaproponowaliśmy Komisji Europejskiej, by wyasygnowała dodatkowe pieniądze na wsparcie. Odmówiła, twierdząc, że tych pieniędzy nie ma, poza dopłatą do prywatnego przechowalnictwa. W końcu po wielku, wielkich bojach ustaliliśmy, że dwa procent alokacji P R O W na lata czternaście dwadzieścia można przeznaczyć. To jest dwieście siedemdziesiąt trzy miliony euro, czyli przy obecnym kursie około miliarda dwustu milionów złotych przeznaczymy na wsparcie gospodarstw.
Wsparcie przeznaczone będzie dla gospodarstw prowadzących produkcję w sektorach, które w największym stopniu zostały dotknięte skutkami COVID dziewiętnaście, to znaczy produkcja bydła mięsnego, krów mlecznych, trzody chlewnej, owiec, kóz, drobiu rzeźnego, drobiu hodowlanego w związku z prowadzeniem produkcji jaj wylęgowych kur rzeźnych oraz uprawa roślin ozdobnych.
Dajemy przede wszystkim tam, gdzie jest wyraźny związek, wyraźny związek z epidemią kowida, bo tylko w ten sposób możemy to uzasadnić w Komisji Europejskiej. To nie jest dodatkowe wsparcie dla rolnictwa rozdzielone na wszystkich, tym bardziej, że i kwota nie jest jakaś bardzo wysoka, nie możemy wydać nawet jednego euro więcej ponad to, co Komisja Europejska przyznała. Opieramy się również na obiektywnych danych będących w systemie Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. To nie są deklaracje rolników, którzy będą opowiadali, ile stracili, tylko na podstawie stanów zwierząt w ewidencji, która jest w agencji.
Pomoc będzie miała formę ryczałtu wypłacanego w zależności od rodzaju i wielkości prowadzonej produkcji rolnej i ma na celu częściową rekompensatę utraconego dochodu w związku z wystąpieniem pandemii COVID dziewiętnaście.
Beneficjentami tej jednorazowej pomocy będą rolnicy, posiadacze zwierząt takich gatunków jak bydło domowe. Tutaj jest podział na samce w wieku od dwunastu do dwudziestu czterech miesięcy, już od trzech sztuk.
Krowy z typem użytkowym mlecznym lub kombinowanym również od trzech sztuk. Owce domowe, pomoc dotyczy samic w ilości minimalnej od dziesięciu sztuk, samice kóz w ilości minimalnej od pięciu sztuk, wiek dwanaście miesięcy i świnia domowa, z tym, że tutaj jest taki dodatkowy warunek, że w okresie od pierwszego listopada do końca maja musi zostać zarejestrowanych w danej siedzibie stada minimum dwadzieścia jeden prosiąt. Pomoc obejmuje również producentów drobiu rzeźnego, tutaj kurczęta, gęsi, indyki. Pomoc obejmuje również producentów jaj hodowlanych, kur rzeźnych i co ważne, pomoc obejmuje również producentów roślin ozdobnych. I tutaj mamy takie minimalne warunki, że dla szklarni ogrzewanych jest to powierzchnia minimum dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, natomiast w przypadku tuneli foliowych ogrzewanych jest to powierzchnia minimum pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
To gospodarstwo pana Andrzeja Kloneckiego, który całe życie zajmuje się hodowlą gęsi. Wiosną, gdy wprowadzono restrykcje z powodu COVID dziewiętnaście, w jego gospodarstwie wylęgały się małe gąski. Były ich setki.
Jestem hodowcą od czterdziestu lat. Chowałem zawsze gęsi na tucz, na jajka. Chów przyzagrodowy również w moim gospodarstwie był robiony. No ale nie pamiętam przez te lata i zresztą nawet moja rodzina, gdzie mój dziadek ponad sto lat temu hodował gęsi, to jeszcze nie było takiej tragedii jak w tym roku. COVID najbardziej pokrzyżował plany wszystkim praktycznie i podejrzewam i restauratorom, i nam hodowcom. My co z tego, żebyśmy nawet wyprodukowali po niższych kosztach, ale co z tego, jak nie mieliśmy gdzie to sprzedać? Wszyscy się wszystkiego bali. Produkcja praktycznie zanikła. Pochowaliśmy się właściwie w tych gospodarstwach. Doszło do takiej sytuacji, że od hodowców nie zostawały odbierane jajka wylęgowe.
Rolnicy z niecierpliwością czekają na ogłoszenie naboru wniosków w ramach operacji typu Pomoc dla rolników szczególnie dotkniętych kryzysem COVID dziewiętnaście. Maksymalnie będzie można uzyskać siedem tysięcy euro. To znacząca kwota dla tych wszystkich, którzy ponieśli straty z powodu COVID dziewiętnaście. Pomoc będzie miała formę ryczałtu wypłacanego w zależności od rodzaju i wielkości prowadzonej produkcji rolnej i ma na celu częściową rekompensatę utraconego dochodu w związku z wystąpieniem pandemii COVID dziewiętnaście. Na nowe działanie zostanie przeznaczone ponad dwieście siedemdziesiąt trzy miliony euro.
I mogę zapewnić, że co do ostatniego euro, na co uzyskaliśmy zgodę z Komisji Europejskiej, podzielimy na te polskie gospodarstwa. Ograniczeniem maksymalnym jest również kwota Określona precyzyjnie przez Komisję Europejską. Suma tych wypłat w gospodarstwie nie może przekroczyć siedmiu tysięcy euro. To jest maksymalna kwota, jaką może gospodarstwo przyznać. Dla gospodarstw indywidualnych mniejszych to może być kwota no, odczuwalna w dochodach. Zapewne dla bardzo dużych gospodarstw ona nie będzie szczególnie istotna i atrakcyjna, ale my nie będziemy różnicować i płacić więcej tym wielkim. Mnie przede wszystkim zależy, żeby skorzystały z tego gospodarstwa, z tych sektorów, te gospodarstwa mniejsze.
Kwoty wsparcia uzależnione będą od spełnienia minimalnej skali produkcji w gospodarstwie. I tak, rolnik posiadający co najmniej trzy sztuki bydła może otrzymać co najmniej pięć tysięcy sto złotych, ale jeśli jego obsada zwierząt przekroczy pięćdziesiąt sztuk, wówczas może się starać o kwotę w wysokości ponad dwudziestu tysięcy złotych. W przypadku krów jest to kwota tysiąc złotych dla obsady trzech sztuk i trzy tysiące, jeśli rolnik posiada więcej niż pięćdziesiąt krów mlecznych. Dla owiec maksymalnie można otrzymać pięć i pół tysiąca złotych, a do hodowli kóz trzy tysiące trzysta złotych za posiadanie stada większego niż pięćdziesiąt sztuk zwierząt. W przypadku gęsi stawki pomocy wynoszą od czterech tysięcy trzystu złotych, jeżeli rolnik prowadził produkcję w rozmiarze co najmniej tysiąca sztuk, oraz piętnaście tysięcy sto złotych, jeżeli rolnik posiadał powyżej trzech tysięcy sztuk gęsi. W przypadku uprawy roślin ozdobnych w szklarniach lub tunelach foliowych ogrzewanych o powierzchni uprawy powyżej czterech tysięcy metrów kwadratowych można będzie otrzymać maksymalnie trzydzieści tysięcy złotych. Te kwiaty ze Stężycy pod Dęblinem wyjeżdżają do Austrii, Niemiec, Rosji, krajów Skandynawii i wschodniej Europy. Przedsiębiorstwo co roku wysyła za granicę ponad dwadzieścia milionów kwiatów. Jednak wiosennego handlu nie można uznać za udany z powodu koronawirusa. Podczas wybuchu epidemii COVID dziewiętnaście sprzedaż kwiatów spadła niemal o połowę i to nie tylko w Polsce.
W kwietniu no, miałem kilka nieprzespanych nocy, bo spadek sprzedaży wyniósł czterdzieści procent. Po ósmego marca było podobnie. W Austrii, w Wiedniu, gdzie też mamy swój pawilon handlowy, swoją hurtownię na, na giełdzie kwiatowej, to ta giełda całkowicie była zamknięta przez okres około półtora miesiąca.
Nie tylko duże szklarnie, ale także właściciele ogrzewanych tuneli foliowych będą mogli starać się o wsparcie w ramach operacji Pomoc dla rolników szczególnie dotkniętych kryzysem COVID dziewiętnaście P R O W dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.
Każda pomoc się przyda, tylko byłoby dobrze, gdyby te pieniądze szły na inwestycje, na rozwój, bo wtedy powstają dodatkowe miejsca pracy, płacimy jeszcze większe podatki do budżetu i to jest taka obustronna korzyść. Generalnie można powiedzieć, że pieniądze przekazywane dla firm Powinny być najbardziej sensownie wydawanymi pieniędzmi.
Nabór wniosków o przyznanie pomocy w ramach operacji typu Pomoc dla rolników szczególnie dotkniętych kryzysem COVID dziewiętnaście P R O W dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia rozpocznie się dziewiątego września i zakończy się trzydziestego września tego roku. Wniosek o przyznanie pomocy sporządzony na formularzu udostępnionym przez agencję składa się do Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa właściwego ze względu na miejsce zamieszkania lub siedzibę wnioskodawcy. Wniosek można złożyć bezpośrednio w Biurze Powiatowym Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, przesłać przesyłką pocztową albo złożyć w formie dokumentu elektronicznego za pośrednictwem skrzynki podawczej ePUAP.
Ubieganie się o te płatności jest skonstruowane w ten sposób, aby nie było konieczne dostarczanie dużej ilości dokumentów. Będziemy korzystać z bazy I R Z, będziemy korzystać z rejestru, który otrzymamy od Głównego Inspektoratu Weterynaryjnego, a niezbędne oświadczenia na naszych formularzach dotyczą takich kwestii jak zgody małżonka na ubieganie się o daną płatność, czy też podania adresu fermy drobiu i praktycznie więcej dokumentów nie będziemy żądać. W działach specjalnych produkcji właśnie roślin ozdobnych będzie wymagany również P I T sześć.
A dokumenty będzie można składać w biurach powiatowych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.